Dzień dobry, witam serdecznie. Kąt alfa jest ostry i cosinus alfa, przepraszam, jest pierwiastek z 3 na 2. Najpierw sobie podniesiemy go do kwadratu, bo tutaj będziemy korzystać z jedynki trygonometrycznej, jak w poprzednich kilku zadaniach. Pierwiastek z 3 do kwadratu to jest pierwiastek z 9, bo 3 razy 3 i 2 do kwadratu to jest 4. Czyli mamy z 9 pierwiastek to jest 3, 3 czwarte. I jak jest cosinus wynosi 1 czwarta kwadrat, to sinus kwadrat alfa będzie wynosił 1 czwarta. Dlaczego? Bo suma tych dwóch musi dać 1, czyli 3 czwarte plus 1 czwarta to jest 4 czwarte i suma wzór na jedynkę trygonometryczną jest sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa musi wynosić 1. Z tego właśnie to wynika. I potem mamy tutaj 2 razy cosinus kwadrat alfa, czyli 2 razy 3 czwarte, odjąć 3 razy sinus kwadrat alfa, czyli 3 razy 1 czwarta, równa się 2 razy 3 jest 6 czwartych. Jak mnożymy liczbę razy ułamek, to liczba ta duża razy licznik. Mianownik zostaje bez zmian. A tu będzie minus 3 czwarte, to samo liczba razy licznik. 6 minus 4, 6 minus 3, przepraszam, jest 3, mianownik zostaje bez zmian. Koniec. Dziękuję serdecznie za uwagę.